Tak. <laughs> Ja chcę wyjść. <laughs> To niesprawiedliwe. To nie jest sprawiedliwe bardzo. Zaklęte buty. I zaklęty sztylet. Albo może właśnie weźmy go z fireballa. A nie działa. Dlaczego ja utknąłem? Kurde, utknąłem. Nie, no to nie podoba mi się. Nie, no. <laughs> Utknąłem. Dobra, rzućmy może lewitację, coś to pomoże. No nie, no. Nie. <laughs> Nie, no to jest wredne. Dobra, udało się. Wyjdźmy stąd najpierw, go jakoś tak omińmy może. A, nie chcesz. Och ty. No. Giń, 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 giń. Giń. Zaraz my zginiemy, tak? <laughs> A! Nie, no nie dał nam się nawet uzdrowić, no. Mhm, jesteśmy tutaj, tak. To do wyzdrowienia. Dobra, rzućmy wszystkie bufy i wchodzimy tam. A, wykorzystano, tak, to sanktuarium. Tarcza. Buty. I hełm. Teraz sztylecik. Mhm, no może rzućmy właśnie lewitację, żeby nie walczyć.
Na wodzie. Albo fireballem go. Ach tak, utonąłeś. Lewitacja. Nie udało się, tak? No nie, no to... Trzeba znowu odpocząć, bo tutaj trochę zabagowane przejście jest. Nie no, pierwszy bug się trafił. Dobra, lewitacja. Tak. Dobra. Chodźmy stąd daleko. Najlepiej. Nie wychodź z wody. Utop się. Ach, za wysoki sufit. Idziesz? Nie idziesz, dobrze. Teraz szybciutko do, do domciu. Aha, kolejny. Weźmy fireball, rzućmy. To zaklęty sztylet chociaż. Giń, giń! Giń! No giń! No! Tak ma być. Do wyzdrowienia. Dobra, idźmy stąd. Mnie te jaskinie już przerażają. Coś tam jest? Chyba nic. Nie ma sensu już tracić więcej czasu na tą jaskinię. Trzeba oddać zadanie. Tak, jest już wyjście. Teraz biegiem. Dobra, teraz sprawdźmy, czy tutaj mają jakąś magiczną broń. Chociaż miejsca w ekwipunku nie mamy. Ach, i to nowa włócznia. Dobra, to zadarujemy. Wychodzimy stąd. No, w końcu się udało wyjść. To zapiszę. Już widzę, że coś mnie zaatakowało. Tak.
Nie udało się, tak? Nie no, weźmy Trutola może rzućmy właśnie. No i zginąłeś. Zostawcie nas. Dobra. Odpoczywamy. Dobra, to teraz idziemy do obozu. Tędy, dobra. Tak, nic nie leci, nie biegnie, dobrze jest. Mhm, całkiem nieźle. Miejki wyglądają. Miejmy nadzieję, że wziąłem ten łuk, tak jest. Schowajmy na wszelki wypadek rączki, żeby nikogo nie poparzyć czy nie otruć. No gdzie jest ten obóz? A, już widzę, namiot jest, dobra. O nie, skrzekacz. Miejmy nadzieję, że nas nie zauważy. Da, to zobaczmy w dzienniku, do kogo mamy iść. A, Sul Mutul, dobra. Mhm, to nie jesteś Sul Mutul. Gdzieś tu jest ten Sul Mutul. Czyżby to był ten Han? Już nie pamiętam nawet. Zobaczmy. Tak. Jest, udało się. Już nas prawie lubisz. <laughs> Oto łuk wycieńczenia mojego, mojego ojca. Udało ci się ukończyć rytuał inicjacji. Oto rybakawalarz, przyjaciel klanu popielnych. Zatrzymaj łuk mego ojca i godnie z niego korzystaj. Jesteś przyjacielem naszego plemienia. Możesz więc sypiać w łóżku każdego z Urshilaku. Nie wyrządź jednak krzywdy innym członkom plemienia oraz nie zabieraj im ich własności. Teraz spełnię drugą z obietnic, idź do chaty wieszczki. Nibani Maesa przyjrzy ci się i podda próbom, o których mowa, o których mówią przepowiednie nerewaickie. Dobra.
Mhm. Teraz, gdy jesteś przyjacielem klanu, możemy rozmawiać otwarcie. Trudno mi uwierzyć, że jesteś w istocie Newralijczykiem. Jesteś obcym, a przecież Newralijczyk nie będzie przepędzał cudzoziemców z Morrowind. Okej. Jak obcy może być wcielonym? Wielkie rody zagarnęły nasze ziemię, a na miejscu naszych bóstw stoją fałszywi bogowie. Fajnie, je, yeah, będziemy odpędzać fałszywych bogów. Cudzoziemcy odbierają nam pastwiska i godność. Okej, okej. To poważne słowa. Rybakawalarz, słowa życia i śmierci. Widzę w tobie honor i męstwo. Okej. Teraz mamy iść do porozmawiać z wieszczką Nibani Maesą. Okej, to idziemy. Tylko zapiszę, żeby gra się przypadkiem nie wywaliła, nie skasowała naszych osiągnięć.